Dla kibiców skoków narciarskich to nawet świetny wieczór. Kamil Stoch w rewelacyjnym stylu zaczyna sezon. To był kwalifikacyjny nokaut przed jutrzejszą walką o punkty w pierwszym konkursie Pucharu Świata. Niżny Tagił daleko za Uralem. Kacper Merk z Eurosportu jest na miejscu. Kacper, witam cię.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. No muszę ci zadać to pytanie. Czy to oznacza, że Polakom wreszcie udało się tę skocznię odczarować?
Oj nie, do tego jeszcze kawałek drogi mamy, ale na razie trzeba cieszyć się z tego, co jest, a jest bardzo dobrze, bo Kamil Stoch wygrywa kwalifikacje w sposób bezapelacyjny. 135 metrów to najdłuższa odległość dnia. Do tego nasz trzykrotny mistrz olimpijski bardzo dobrze prezentował się także w treningach i można powiedzieć, że zaczyna ten sezon po prostu z wysokiego C. A biorąc pod uwagę fakt, że to jest sezon olimpijski, no to faktycznie nie mogło być lepiej. Inna sprawa, że sam Kamil Stoch dość mocno ten hurra optymizm tutaj tonuje i mówi, że powoli, spokojnie do wyników osiąganych w kwalifikacjach, szczególnie w Niżnym Tagile, nie można przywiązywać aż tak wielkiej uwagi.
Wszystkie skoki były naprawdę na super poziomie. Każdy skok, uważam, był wykonany dobrze. Wszystkie elementy, na których się skupiałem, po prostu zrobiłem je dobrze i tego się będę trzymał.
A zatem tej pracy nie zabraknie. Przed nami bardzo emocjonujące konkursy. Jutro Kamil Stoch będzie przystępował jako jeden z głównych faworytów. Oprócz niego czterech innych Polaków: Dawid Kubacki, Piotr Żyła, Andrzej Stękała i Jakub Wolny. Całą tę piątkę zobaczymy w sobotnich zawodach.
Kacper Merk, bardzo ci dziękuję. Kacper mówi o emocjonującym starcie. My te wszystkie emocje Państwu będziemy pokazywać. Transmisja pierwszego konkursu Pucharu Świata w Niżnym Tagile jutro od 15:35 na antenie TVN oraz w Eurosporcie i na player.pl. To jutro, na dziś mamy start z przytupem. Chcemy oczywiście więcej, więc u progu sezonu pytamy o jego finał dla biało-czerwonych. Czy szanse i chęci idą w parze z możliwościami? No i co na to konkurencja? Apetyty kibiców z przewidywaniami ekspertów zderzył Jan Błaszkowski.
Pokazuje, że jest mocny. No, pokazuje.
To ten moment, gdy faworyci już mogli odkryć karty.
Był najlepszym zawodnikiem.
A tym skokiem Kamil Stoch pokazał, że w rozpoczynającym się właśnie Pucharze Świata te karty chce rozdawać.
O, ho, ho!
Polak wygrywa kwalifikacje do pierwszego konkursu w tym sezonie. W weekend walka o pierwsze podium Pucharu Świata.
Błagam was, nie mówmy o żadnych nokautach. To jest pierwszy dzień kwalifikacji jeszcze na skoczni, która totalnie wypacza wyniki. Spodziewałem się dobrych skoków, po to tutaj przyjechałem, głównie po to, żeby oddawać dobre skoki.
Zawody na skoczni w rosyjskim Niżnym Tagile to mróz i śnieg. W połowie listopada zima jest pewna tylko tu, za Uralem. Za to pewności sukcesu nie ma w tym sporcie żaden skoczek.
Jest takie powiedzenie, które mówi o tym, że skoki narciarskie zaczynają się tam, gdzie kończy się logika. Nikt nie spodziewał się takiego wybuchu formy Halvora Egnera Graneruda, a jednak ta forma wybuchła.
Norweg mówi o tym wprost.
That's my main goal.
Chce wygrać i na papierze to Granerud ma największe szanse na zdobycie kryształowej kuli, bo poprzedniej zimy i latem był najlepszy.
Mój główny cel to znów zdobyć Puchar Świata. Gdy jesteś dobry w klasyfikacji ogólnej, to możesz też wygrywać i zdobywać inne tytuły.
W Niżnym Tagile Polacy nigdy jeszcze nie wygrali. Zwykle ich forma rosła później, z konkursu na konkurs. Wynik kwalifikacji pokazał, że tym razem Stoch i spółka już na początku sezonu mogą pokrzyżować plany faworyzowanego Norwega.
Kamil Stoch jest zawodnikiem, który oszukuje trochę kalendarz, oszukuje trochę swoich przeciwników, ponieważ jest najbardziej doświadczonym zawodnikiem.
Stoch po kontuzji i operacji później zaczął przygotowania do sezonu, ale jak widać zdążył na czas.
Kamil robi swoją robotę, te treningi, które były przeprowadzone do tej pory, naprawdę były bardzo owocne.
W tym sezonie poza kryształową kulą do wygrania są 70. jubileuszowy turniej czterech skoczni, najważniejsza impreza Igrzyska Olimpijskie w Pekinie i Mistrzostwa Świata w lotach.
Oczywiście można typować, obiecywać, ale taki jest cel już tutaj w Tagile, być w czołówce i trzymać się w niej do samego końca.
Rdzeniem reprezentacji będzie znów trójka Kubacki, Żyła, Stoch, ale na zapleczu toczy się równie pasjonująca rywalizacja o bycie zastępcą i następcą mistrzów.
W drużynie potrzeba czterech zawodników, więc dobre występy indywidualne któregoś z zaplecza dają szansę im na występ olimpijski.
Murańka, Wolny, Stękała i Zniszczoł. Dla nich ten sezon to szansa, by na trwałe wskoczyć do pamięci kibiców. Jan Błaszkowski, Fakty.